Otwieram obrady 22. sesji Rady Powiatu Choszczeńskiego. Informuję, że dzisiejsza sesja została zwołana w trybie artykułu 15 ust. 7 ustawy z dnia 5 czerwca 1998 roku o samorządzie powiatowym na wniosek Zarządu Powiatu Choszczeńskiego. Serdecznie witam wszystkich przybyłych na dzisiejszą sesję. W szczególności pragnę powitać panią starostę, wicestarostę, radnych Rady Powiatu, pracowników starostwa oraz telewizję E-cho. Przystępujemy do realizacji punktu drugiego, stwierdzenie kworum. Stwierdzam, że w dzisiejszej sesji uczestniczy 16 radnych, nieobecna radna Małgorzata Buchajczyk, co oczywiście usprawiedliwiona, co stanowi kworum pozwalające na podejmowanie prawomocnych uchwał. Przystępujemy do realizacji punktu trzeciego, podjęcie uchwał. Punkt 3.1. Podjęcie uchwały w sprawie powołania komisji konkursowej do przeprowadzenia konkursu na stanowisko dyrektora Samodzielnego Publicznego Zakładu Opieki Zdrowotnej w Choszcznie. Projekt uchwały został przedłożony Państwu radnym. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos? Już. Udzielam głosu radnej Rady Powiatu, staroście choszczeńskiemu Wiolecie Kaszak.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Państwo, bardzo proszę o uzupełnienie projektu tej uchwały w punkcie, paragrafie 1, punkt 2, przedstawiciel Rady Społecznej w Samodzielnym Publicznym Zakładzie Opieki Zdrowotnej w Choszcznie i wpisanie w miejsce wykropkowane pan Henryk Owczarek. To jest uchwała podjęta przez Radę Społeczną ZOZ-u. To jest przedstawiciel Rady Społecznej ZOZ-u. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Udzielam głosu radnej Ewie Bernardzie Dybowskiej.
Szanowni Państwo, mnie się nie podoba skład tej komisji konkursowej, a to przede wszystkim dlatego, że powielane są nazwiska. Część osób, która znajduje się w Społecznej Radzie SPZOZ, jest również członkami tejże komisji, którą za moment będziemy powoływać. Ja wiem, że Państwo robicie wszystko, żeby to wyglądało ładnie, ale to nie wygląda ładnie. Naprawdę tak trudno było powołać kogokolwiek innego, zresztą są to też członkowie zarządu, bo to tak z boku to wygląda trochę niewiarygodnie. No sami Państwo się wybieracie i sami Państwo będziecie wybierać. No chyba nie tak to powinno wyglądać. Proszę się nad tym zastanowić. Ja nikomu tutaj nie chcę wytykać błędów, bo Państwo zresztą nie pozwolicie sobie na wytykanie tych błędów, ale tak pomyślcie, jak to wygląda z boku. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Zamykam dyskusję. Przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały, proszę o naciśnięcie przycisku i podniesienie ręki. Dziękuję bardzo. W wyniku głosowania za podjęciem uchwały głosowało 12 radnych, 4 było radnych przeciw. Stwierdzam, że Wysoka Rada uchwałę podjęła. Przystępujemy do realizacji punktu 3.2. Podjęcie uchwały w sprawie sprostowania omyłki pisarskiej w uchwale nr 21/196/2021 rok Rady Powiatu Choszczeńskiego z dnia 9 września 2021 roku w sprawie powierzenia gminie Pełczyce zadania polegającego na zarządzaniu drogą powiatową nr 2158Z na odcinku Sarnik-Niesporowice. Uchwała dla Państwa radnych została przedstawiona na druku nr 202. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos? Przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały, proszę o naciśnięcie przycisku i podniesienie ręki. Za podjęciem uchwały głosowało 16 radnych. Stwierdzam, że Wysoka Rada uchwałę przyjęła. Przystępujemy do realizacji punktu czwartego. Zamknięcie obrad sesji. Wobec wyczerpania porządku zamykam obrady 22. sesji Rady Powiatu Choszczeńskiego, dziękując wszystkim za przybycie i aktywny udział. Dziękuję bardzo.